Anansi jest jedną z najbardziej znanych postaci mitologii Afryki Zachodniej, a jego imię i opowieści rozprzestrzeniły się daleko poza kontynent afrykański dzięki tradycji ustnej, a później także poprzez kulturę ludów zniewolonych, które trafiły do obu Ameryk. Uznawany jest za boga trickstera, czyli boskiego oszusta i spryciarza, który przybierał postać pająka, a czasem też mógł przyjmować ludzką formę. Jego ojczyzną jest przede wszystkim kultura ludu Akan, zamieszkującego tereny dzisiejszej Ghany, skąd pochodzi najwięcej opowieści o tej niezwykłej postaci. Anansi nie był bogiem w takim znaczeniu jak wielkie bóstwa stwórcze czy władcy natury, lecz raczej istotą pośrednią pomiędzy światem ludzi a światem boskim. Był jednocześnie nauczycielem i oszustem, przewodnikiem i kpiarzem. Jego charakter łączył w sobie przeciwieństwa, potrafił być dobry, pomocny i pełen mądrości, a zarazem chciwy, leniwy i zdolny do wielkich podstępów. Właśnie ta dwoistość uczyniła go jedną z najbardziej fascynujących postaci mitologii afrykańskiej. Najczęściej wyobrażano go jako pająka, ponieważ sieć pajęcza symbolizowała spryt, umiejętność opłatania przeciwników i tworzenia złożonych planów. W wielu opowieściach jednak Anansi występował również w postaci człowieka albo mieszał cechy obu form, co podkreślało jego nadnaturalną moc. Według mitów Anansi był synem boga niebios Nyame i bogini ziemi Asase Ja. W jednej z najważniejszych opowieści Anansi postanowił zdobyć dla ludzi wszystkie opowieści świata, które należały do Nyame. Aby je otrzymać, musiał spełnić zadanie schwytać trzy groźne istoty – panterę, Ousi i węża. Dzięki sprytowi udało mu się tego dokonać, a wtedy jego ojciec oddał mu własność wszystkich historii. Od tej pory Anansi stał się panem opowieści i to on rozdzielał je ludziom, sprawiając, że mit, bajka i przysłowie mogły istnieć w kulturze ludu Akan. Właśnie dlatego mówi się, że Anansi to nie tylko postać mitologiczna, ale wręcz uosobienie sztuki opowiadania historii. Opowieści o nim, znane jako Anansi Stories, były i są przekazywane z pokolenia na pokolenie, ucząc sprytu, zaradności i tego, że inteligencja i pomysłowość potrafią pokonać nawet największą siłę. Postać Anansiego przetrwała wieki dzięki diasporze afrykańskiej. Niewolnicy przywiezieni do obu Ameryk zabrali ze sobą swoje opowieści, które zaczęły ewoluować w nowych warunkach. Na Karaibach Anansi stał się symbolem sprzeciwu wobec ucisku, symbolem wolności i oporu wobec niesprawiedliwości.
Na Jamajce do dziś istnieją opowieści o Anansim, który przechytrza silniejszych przeciwników i pokazuje, że mądrość jest najpotężniejszą bronią słabych. Anansi nie jest więc tylko bohaterem mitów, ale także symbolem kulturowym. Uczy, że życie pełne jest paradoksów, że dobro i zło mogą iść obok siebie, a człowiek, aby przetrwać, musi być przebiegły, odważny i zdolny do tworzenia własnych rozwiązań. To właśnie dzięki niemu kultura Afryki Zachodniej i jej duchowe dziedzictwo zachowały się w wielu zakątkach świata, a sam Anansi stał się jednym z najbardziej uniwersalnych tricksterów w całej światowej mitologii.